Dyskutując o ludzkich wadach i zaletach, proponuję, by pytania w dzisiejszym teleturnieju były związane z historią biblijnego potopu. Proszę bardzo, przedstawią się nam drużyny, które dziś przyjechały na teleturniej.
Najpiękniejsze miasto Polski zwie się Ostrów Wielkopolski.
Chyba już wiecie, skąd przyjechaliśmy, prawda?
Jesteśmy uczniami Szkoły Podstawowej nr 7. Największą grupę przedstawiamy my, uczniowie klas trzecich. Prawie wszyscy należymy do parafii Ducha Świętego.
Przyjechali z nami siostra Małgorzata, nasza siostra katechetka.
I ksiądz Łukasz, opiekun ministrantów.
I stąd ze studia pozdrawiamy naszego księdza proboszcza, pana dyrektora szkoły, wszystkich nauczycieli i naszych kochanych rodziców.
Hej, ja jestem Kamila.
Hej, a ja Paweł.
Cześć, ja Kasia i będę kapitanem drużyny.
Wygramy czy przegramy, ładny uśmiech dla was mamy.
Dziękujemy za uśmiech i teraz prosimy o uśmiech i o przedstawienie drugą drużynę.
My jesteśmy ze szkoły podstawowej nr 8 katolickiej i przyjechaliśmy tutaj razem, żeby grać w ten teleturniej. Przyjechaliśmy tutaj z
Piotrem i Stasiem.
Marysią
No, cieszymy się bardzo, że przyjechaliście. Dzisiaj i Leonardo, i Cecylka, i Mateusz również przygotowali pytania dla Was na komputerach. Te pytania będziecie widzieć na monitorach, które są przed Wami. Pierwsze zadanie dla obu drużyn jednakowe. Trzeba rozwiązać krzyżówkę. Wygrywa ta drużyna, która pierwsza rozwiąże, wtedy trzeba szybko podnieść rękę do góry. Start. Ja przeczytam telewidzom. Góra, na której osiadła Arka Noego. Drugie, zawaruje Pan Bóg z Noem. Trzecie, daje mleko. Czwarte, ma długą szyję. Piąte, kapitan Arki. Szóste, dużo, dużo wody. Siódme, gdy kapie to mrzawka, gdy leje, to lepiej mieć parasol. Ósme, ptak, który jest symbolem pokoju. Dziewiąte, gdy zimno, staje się lodem. Ale szybko, Ostrów. Bardzo dobrze. Brawo dla Ostrowa.
Wygrywa Ostrów, zdobywając 90 punktów za wszystkie poprawne odpowiedzi, dodatkowe 10 punktów za rozwiązanie całego hasła. Jakie jest to hasło?
Arka Noego.
Warszawa zdobyła 70 punktów. Następne pytanie również jednakowe dla obu drużyn. I teraz 10 punktów zdobędzie ta drużyna, która pierwsza poprawnie, w poprawnej kolejności ułoży obrazki według tego, jak jest opisana biblijna historia potopu. Proszę bardzo, start. O, widzę, że Ostrów po prostu ma sprawniejszą rękę do myszki. A wy jeszcze nie do końca. Gratulacje, Ostrów zdobywa następne 10 punktów. Brawo, nie przejmujcie się. A teraz każda z drużyn otrzyma swój zestaw pytań i trzy możliwe odpowiedzi. Tylko jedna z odpowiedzi jest prawidłowa. Odpowiada Ostrów Wielkopolski. O potopie i Arce Noego opowiada nam Księga Kapłańska, Nowy Testament czy Księga Rodzaju. Brawo. Jak się nazywał ojciec Noego? Abraham, Adam czy Lamek? No świetnie przygotowani, bardzo dobrze. Ostrów zdobywa za każdym razem maksymalną liczbę punktów. Gratulacje. Proszę bardzo, teraz Warszawa. Aby sprawdzić, czy wody już opadły po potopie, Noe wypuścił kruka i gołębicę. Noe wyszedł z arki i sam sprawdził, czy Noe wypuścił hipopotama. <laughs> Oczywiście wypuścił kruka i gołębicę. Po wyjściu z arki na suchy ląd Noe dziwił się, czemu Pan Bóg zesłał potop, czy cieszył się, że tylko on z rodziną został ocalony, czy z radością dziękował Bogu za ocalenie? Oczywiście, tak, dziękował Bogu za ocalenie. Gratulujemy Ostrowowi przede wszystkim, ale także i Warszawie. Pytania nie były bardzo łatwe. Ja wam gratuluję, że tak pięknie się przygotowaliście. Nagrody dla obu drużyn. Multimedialną Biblię dla dzieci ufundowało wydawnictwo Emaus z Wrocławia. Dziękuję jeszcze raz uczestnikom naszego konkursu. Wszystkim telewidzom życzymy udanego Sylwestra, ale nie zapomnijcie pomodlić się i podziękować Panu Bogu za wszystkie łaski minionego roku i prosić o błogosławieństwo dla całego świata na to nowe tysiąclecie. Szczęść Boże! Szczęśliwego!
Szuka się.